Prawie połowa uprawnionych Polaków odkłada pieniądze w PPK. Poziom partycypacji z miesiąca na miesiąc stale rośnie, podobnie jak i aktywa zarządzane w ramach PPK, a więc świadczy to o coraz większej świadomości Polaków, jeżeli chodzi o ten program. Tym bardziej, jeżeli spojrzymy na wskaźnik wypłat, które można zlecić w ramach tego programu. A ten przyczynił się do tego, że w październiku 2024 roku po raz pierwszy od września 2022 wartość aktywów zgromadzonych w PPK spadła. I w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu, czy Polacy przestali ufać PPK, odpowiemy sobie na pytanie, czy PPK to drugie OFE i wspomnę też o niedawnym wywiadzie prezesa ZUS, z którego możemy wyciągnąć kilka ciekawych smaczków. A dla przypomnienia, polski system emerytalny składa się z trzech filarów. Pierwszy to indywidualne konto ZUS, drugi filar to subkonto w ZUS i OFE i są to filary obowiązkowe, natomiast trzeci filar jest dobrowolny i na niego składają się takie konta jak IKE, IKZE, OIPE, PPE czy właśnie PPK. PPK powstały w 2019 roku i od tego czasu mieliśmy do czynienia już z pierwszym automatycznym zapisem i obecna partycypacja w programie wynosi niespełna 50%. Nie jest to może wynik zadowalający, ale warto nadmienić, że ta partycypacja systematycznie rośnie, a to dobrze świadczy o świadomości Polaków na temat tego programu. Dla szybkiego przypomnienia, na naszą składkę w PPK jako pracowników składają się trzy podmioty. Po pierwsze jesteśmy to my, pracownicy, i minimalnie 2% naszego wynagrodzenia trafia do PPK właśnie. 1,5% naszego wynagrodzenia dokłada nam pracodawca, natomiast kwotowo dokłada się również państwo, 240 zł w ramach składki powitalnej lub 250 zł każdego roku, jeżeli tylko spełnimy pewne warunki. I jeżeli chodzi o wpłaty powitalne, to państwo dopłaciło blisko 20 milionów złotych w trzecim kwartale 2024 roku, natomiast to przełożyło się na blisko 80 tysięcy nowych kont. Na wykresie, który macie teraz na ekranach, widać, że trzeci kwartał ubiegłego roku był pod tym względem rekordowy i wpływ na tak dużą ilość wpłat powitalnych miał oczywiście wspomniany autozapis, który odbywa się co 4 lata. Nasze środki w PPK są inwestowane przede wszystkim w akcje i obligacje i przede wszystkim są inwestowane na rynku polskim. To też w teorii powinno wspierać polską giełdę, chociażby taki WIG20 bardzo dużo korzyści powinien czerpać z nowych wpłat uczestników PPK. Zatem dlaczego aktywa zgromadzone w PPK spadają? Żeby na to pytanie odpowiedzieć, spójrzmy sobie na dłuższy termin. Na koniec października 2024 roku aktywa zgromadzone w PPK wyniosły 28 miliardów 720 milionów złotych i były o blisko 217 milionów niższe niż miesiąc wcześniej, czyli we wrześniu 2024. I w ostatnich tygodniach dosyć głośno było o tym, że Polacy zaczęli traktować PPK jako takie przechowywanie oszczędności, a nie jak pierwotnie zakładał program, oszczędzać na emeryturę.
Czy rzeczywiście tak jest? Tutaj warto posłużyć się innymi danymi. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że w programie uczestniczy coraz więcej osób. To oczywiście przekłada się na coraz wyższe składki i coraz wyższe wpływy do funduszy zarządzających PPK. Ale jeżeli rzeczywiście spojrzymy sobie na wysokość wypłat, to ta również systematycznie rośnie. W drugim i trzecim kwartale 2024 roku było to ponad 500 milionów złotych, ale również pierwszy kwartał bieżącego roku zbliżył się do tej wartości. Ale trzeba zwrócić uwagę na to, że jest to wartość nominalna środków zgromadzonych w PPK. Jeżeli poszperamy głębiej i spojrzymy na taki wskaźnik jak WAN, czyli wielkość aktywów netto, to mimo że te nominalne słupki z kwartału na kwartał praktycznie rosną, to udział tych wypłat względem wszystkich aktywów zgromadzonych w ramach PPK systematycznie spada. Z największym wskaźnikiem WAN mieliśmy do czynienia w pierwszym kwartale 2023 roku i wtedy uczestnicy PPK wypłacili blisko 3,5% środków zgromadzonych w PPK. Obecnie w pierwszych trzech kwartałach bieżącego roku użytkownicy wypłacają nieco ponad 2%. Idąc dalej, jeżeli spojrzymy sobie na bilans wpłat i wypłat, to widzimy, że wpłaty zdecydowanie przewyższają wypłaty. I nawet użytkownicy, którzy systematycznie wypłacają środki zgromadzone w PPK, nie są w stanie zatrzymać kuli śnieżnej, która po prostu się toczy. Oczywiście najważniejszy będzie tutaj wskaźnik partycypacji, żeby systematycznie go zwiększać. Ale do tego jest potrzebna ogólna świadomość Polaków na temat tego programu i tego, że on po prostu się opłaca. Na dzień dzisiejszy same wypłaty nie są w stanie zachwiać całym tym programem, bo stanowią one średnio mniej więcej około 25% w stosunku do wpłat, czyli na jedną złotówkę wypłaconą przypadają 4 złote wpłat z tytułu składek uczestników. Same aktywa tylko na przestrzeni ostatnich 12 miesięcy zwiększyły się o 49% rok do roku. Zatem skąd wynika spadek wartości aktywów na koniec października 2024 roku? Na pewno nie jest to efekt tego, że Polacy masowo rzucili się na wypłatę środków z PPK. Myślę, że tą teorię już sobie obaliliśmy. Natomiast powiedzieliśmy sobie, że PPK inwestują przede wszystkim w akcje i obligacje i przede wszystkim w polskie akcje i obligacje, a dla tych okres od końca września do końca października niestety łaskawy nie był. Na przykład indeks TBSP stracił na przestrzeni tego miesiąca blisko 2%, natomiast na przykład WIG20 ponad 10%. A przypomnę, że aktywa PPK w dużej części są ulokowane w akcjach z WIG-20.
I takie wahania na pewno będą się zdarzały, więc nie ma się tutaj czym martwić. Czy PPK podzieli losy OFE? No tutaj znowu również nie ma się czym martwić, ponieważ PPK są programem dobrowolnym, w odróżnieniu od OFE, które dobrowolnym programem nie było. A jeżeli odcinek o historii OFE chcielibyście obejrzeć, to dajcie znać o tym w komentarzu. Dalej jednak niestety bardzo dużo jest w kontekście PPK do zrobienia w Polsce. Niestety ponad połowa uprawnionych Polaków dalej rezygnuje z korzyści, które PPK za sobą niosą. I w kontekście tego programu najbardziej istotne jest to, żeby w dalszym ciągu zwiększać partycypację. To, co jest szalenie istotne, to wiedza, że pieniądze z PPK można w dowolnym momencie wypłacić. Ja taką wypłatę również, co prawda w celach edukacyjnych zrobiłem, ale można dokładnie prześledzić to krok po kroku w odcinku, który masz teraz w prawym górnym rogu. Co prawda od wypracowanych zysków zapłacisz podatek Belki, dopłaty od państwa będzie trzeba zwrócić, natomiast 30% dopłaty od pracodawcy trafi na nasze konto w ZUS, natomiast dalej finalnie ten wynik jest bardzo dobry. I mimo że mówimy o małym kapitale, to jak to się mówi, kropla drąży skałę. I naprawdę warto schylić się po ten darmowy obiad. Ostatnimi czasy mogliśmy też przeczytać wywiad z prezesem ZUS. I wspomniałem o kilku ciekawych smaczkach i teraz chciałbym je przedstawić. Po pierwsze, podobno nie ma żadnych planów na podwyższenie wieku emerytalnego i jest to trochę dziwne. Co prawda osobiście nie jestem na bieżąco z wypłatami środków w ramach Krajowego Planu Odbudowy, a więc w skrócie KPO, ale właśnie jednym z kamieni milowych był punkt o tym, że do końca 2024 roku Komisja Europejska miała dostać raport dotyczący działań, które zostały podjęte właśnie w celu podniesienia efektywnego wieku emerytalnego. A więc jest to troszeczkę sprzeczne z komunikatem, który prezes ZUS-u rzucił w eter. Kolejną dość przykrą sprawą jest to, że prezes ZUS uważa ozusowanie umów zleceń i o dzieło jako dobre posunięcie. Natomiast osobiście muszę powiedzieć, że o ile jest to dobre z punktu widzenia ZUS-u i środków, które będą wpływały do tej instytucji, o tyle z punktu widzenia czy to pracodawcy, czy pracownika jest to zdecydowanie krzywdzące, a nazywanie umów zlecenie czy o dzieło umowami śmieciowymi niestety, ale jest srogim nadużyciem. I mam nadzieję, że tak długo jak rządy próbują ozusować te umowy, tak jeszcze długo będą próbowały to zrobić, a finalnie do tego nie dojdzie. W wywiadzie jest oczywiście też wątek o sztucznej inteligencji, tego pozwolę sobie nie skomentować. Pod znakiem zapytania również stoi tak zwany projekt Centralnej Informacji Emerytalnej, który dla przypomnienia, troszeczkę upraszczając, miał być takim kontem, do którego po zalogowaniu mieliśmy mieć informację o tym, gdzie ile na tych kontach emerytalnych mamy środków. No i z mojego punktu widzenia byłoby to całkiem sensowne rozwiązanie, natomiast z praktycznego punktu widzenia Wiemy, jak zarządzane są środki publiczne. Najciekawszym jednak punktem była rozmowa o trzecim filarze emerytalnym. I tutaj usłyszeliśmy o czymś takim, jak możliwość wprowadzenia czegoś takiego, co nazywa się wykupieniem emerytury dożywotniej. I miałoby to odbywać się na zasadzie możliwości zamiany tych oszczędności, które mamy na przykład na PPK, PPE, IKE czy IKZE, na dożywotnią emeryturę, która byłaby wyższa aniżeli to świadczenie standardowe z ZUS. Ja osobiście tego nie widzę w praktyce, natomiast na pewno przydałaby się tutaj kalkulacja i to, jak takie w cudzysłowie wykupienie emerytury dożywotniej rzeczywiście przekładałoby się na finalne świadczenie i czy byłoby opłacalne. Nie mogę tutaj nie wspomnieć o koncie emerytalnym IKE w XTB, które jest partnerem tego odcinka i kanału. O tym koncie więcej opowiadałem w odcinku, który masz teraz w prawym górnym rogu, ale do rzeczy, jeżeli chcesz zadbać o swoją emeryturę, to pomyśl o koncie IKE. Nawet jeżeli to w XTB nie przypadnie Ci do gustu, to pomyśl o jakiejkolwiek innej instytucji i zdecydowanie miej kontrolę nad tym, jak w przyszłości będzie kształtowała się Twoja emerytura. No bo zdecydowanie na emeryturę z ZUS nie ma co liczyć i nie ma co na niej polegać. Bo o ile ta emerytura jest gwarantowana w Polsce po spełnieniu warunków, o tyle otwartym pytaniem pozostaje, w jakiej wysokości otrzymamy tą emeryturę. I zdecydowanie nie warto liczyć na ZUS i uniezależnić się od tego, jak w przyszłości będą te emerytury wypłacane. W związku z tym warto, naprawdę warto zastanowić się, czy z racji zbliżającego się końca roku nie warto otworzyć konta IKE czy konta IKZE i nie wykorzystać limitów, które przepadają już 31 grudnia. Oczywiście będą nowe, ale te tegoroczne już bezpowrotnie przepadną. A dlaczego warto rozważyć IKE? Ano chociażby dlatego, że jest to inwestowanie bez podatku Belki. Nie wspomnę tu o tym, że powinieneś się zapisać do PPK, jeżeli jeszcze tego nie udało Ci się zrobić. Tym bardziej, że można to zrobić w każdej chwili, a każdy miesiąc zwłoki to tak naprawdę miesiąc utraconych korzyści. Link do założenia konta IKE w XTB oczywiście zostawię w opisie do tego filmu. Oprócz tego możesz tam inwestować bez prowizji do 100 000 euro miesięcznie, co jest dodatkową korzyścią. A jeżeli nie wiesz, na jak wysoką emeryturę możesz liczyć, to koniecznie kliknij ten odcinek, w którym tłumaczę, jak sprawdzić swoją przyszłą emeryturę, która na dzisiaj przypada Ci z konta w ZUS-ie.